Zdecydowałem się jednak pokazać jeszcze dwie powtórki z pierwszej edycji, ponieważ pierwsza wyszła dość absurdalnie. Zresztą nie będę zdradzał, zobaczcie sami. Pomysł był prosty, ustawiamy jakąś obronę tutaj w sektorach miejskich na B2, B3. Nasza artyleria spróbuje kogoś wykurzyć, jeżeli kogoś zobaczymy wcześniej. Pancer 1C ustawia się na naszej bazie, a nawet troszeczkę przed nią, żeby świecić kogoś, kto pojedzie po zielonym. Tutaj próbuję się ustawić tak, żeby zaświecić kogoś, kto wyjedzie miastem. Stugi czatują na ulicy pierwszej. No i czekanie trwa. Nie ma co pokazywać, więc będę przewijał, dopóki się nie zaświeci pierwszy przeciwnik. Chwilę im zajęło się zorganizowanie się, ponieważ ich uznali, że nie ma sensu atakować BT-kami tutaj. Zbyt zamknięty teren. Więc musieli poczekać na KW, które nie są demonami szybkości. Z załogą 75% tym bardziej. Rozważałem przeniesienie się na pozycję naszych PZ-ek, ale to już za późno. Zatem oni nadjeżdżali od strony, z której pozycja naszych pancerów pierwszych i drugich nie dawała żadnej przewagi. Wręcz przeciwnie, uniemożliwiała wycofanie się, więc... No i nasza nadzieja była w tym, że jak będą przejeżdżać przez bazę, to dostaną od artylerii takie gongi, że im się nie uda już uciec. Nasz pancer 1C zniszczył BT-kę. Stał rozkaz wiania stamtąd. Oberwał. W sumie kupę dobrej roboty odwalił w tym pancerze. Jacek ma... Jaki to Jacek? Jacek Maje. Tutaj przeciwnicy zaczęli zajmować bazę. I w tym momencie padło moje pytanie, czy na bitwach historycznych można wygrać przez zajmowanie bazy? I nagle się okazało, że nie można. Wobec czego dostaliśmy rozkaz, żeby nie przeszkadzać w okupacji bazy. Tak bardzo, żeby im to naprawdę przeszkadzało. Mieliśmy tylko symulować jakieś ruchy, żeby się nie zorientowali, że coś tu jest nie tak. Mieliśmy obijać najsłabsze czołgi. Artyleria nawet strzelała. A tak praktycznie rzecz biorąc, z powodu zasad bitew historycznych, ta bitwa była jedyną, którą wygraliśmy, ponieważ przeciwnicy złamali zasady i zajęli bazę. Tak, Niemcy wygrali bitwę, ale ją powtórzono. Drugi raz już się nie udało.
Chociaż tutaj nawet KW zdjęliśmy, więc nie było źle.